Nazywam się Zawiliński Andrzej, jestem prezesem zarządu spółki Elcamp i Globe Traveler. Spółka Elcamp zajmuje się dystrybucją czterech kluczowych marek europejskich, trzech zagranicznych: Adria, Sun Living, Hymer i Westfalia. Dodatkowo jesteśmy producentem naszej własnej marki Globe Traveler, która głównie jest dystrybuowana na rynkach zagranicznych w Europie, w niewielkiej ilości w Polsce. Firma ma dosyć bogaty serwis pojazdów kempingowych. W tej chwili mamy 8 stanowisk, które są przygotowane do tego, żeby jednocześnie naprawiać zarówno pod kątem blacharni, ale także mechanicznym te pojazdy tutaj u nas. Niezależnie jaka to marka, każdą markę jesteśmy w stanie zreperować, przygotować, doposażyć. Dodatkowo jesteśmy autoryzowanym dystrybutorem wielu marek, jeśli chodzi o akcesoria, między innymi Dometic, Thetford, Fiamma, Truma. No, tych marek jest dość sporo w tej chwili. Dział tworzą trzy osoby, dwie osoby stacjonarnie tutaj na miejscu w sklepie i jedna osoba zajmuje się sklepem internetowym. W firmie mamy jeszcze dwa inne działy. Jest to dział zawieszeń i podpór hydraulicznych. Aktualnie gro tych podzespołów dostarczanych jest do transportu tak zwanych z pojazdów LCV, ale także w tej chwili coraz częściej klienci, którzy kupują droższe pojazdy kempingowe, doposażają je w swoich samochodach, tak żeby zwiększyć komfort użytkowania tych pojazdów. W firmie mamy jeszcze dział termiki i oświetlenia. Polega to na dystrybucji oświetlenia marki Hella, ale także chłodnic BER. W zasadzie w zeszłym tygodniu udało nam się podpisać po dłuższych negocjacjach umowę na współpracę z Adrią, jeśli chodzi o głównego dystrybutora, mógłbym nawet powiedzieć, użyć słowa wyłącznego dystrybutora na rynek polski. Będziemy w swojej ofercie mieć na wyłączność pojazdy Adria, kampery i przyczepy kempingowe, jak także Sun Living, pojazdy z budżetowej grupy dla osób, które zaczynają przygodę z karawaningiem. Pierwszy taki pojazd zjedzie do nas już na wiosnę. Będzie to Alkowa. Bardzo popularne samochody wśród firm wynajmujących. Jednocześnie jako jeden z nielicznych partnerów Adrii w Europie będziemy mieć do dyspozycji przyczepy Astella. Zamówiona taka została jedna przyczepa, której premiera nastąpi na targach w Poznaniu już w marcu przyszłego roku. Przyczepa w tej chwili jest to najbardziej luksusowa przyczepa w ofercie karawaningowej w Europie, więc mamy nadzieję, że przyciągnie to osoby, które będą chciały taką przyczepę zobaczyć, a także będą mogli oczywiście taką przyczepę zamówić. Aktualnie w siedzibie tutaj na miejscu w Krakowie posiadamy kilkanaście pojazdów dostępnych od ręki, które można od razu zakupić, można je zobaczyć, można je przetestować. Pojazdy w różnym segmencie, począwszy od blaszaków, skończywszy na pełnej integrze.
Dodatkowo mamy różne przyczepy, mniejsze, większe, z podwójnymi drzwiami, z pojedynczymi drzwiami, więc oferta w tej chwili jest bardzo, bardzo szeroka. Aktualnie jak gdyby odchodzi się od sprzedawania pojazdów z katalogu, a raczej staramy się pokazywać cały asortyment, który jest dostępny, który jest najbardziej popularny w Europie. Najczęściej sprzedawanym samochodem w Adrii jest samochód Matrix, samochód pięcioosobowy, bardzo popularny. Drugim takim pojazdem jest Coral, to jest Alkowa. Natomiast my oczywiście bardzo się cieszymy, jak są sprzedawane nasze samochody, samochody na blaszakach, pojazdy Globe Traveler, których jakość i unikalne rozwiązania są dla nas ważne i doceniane za granicą szczególnie. Firma Elcamp posiada także bogaty sklep, który w tej chwili wartość całego asortymentu, który tam się znajduje, to jest około 1 000 000 euro. Są to komponenty niezbędne pod produkcję naszych pojazdów produkowanych w Karczewie, Globe Traveler, ale także posiadamy asortyment, który dystrybuowany jest przez nasz sklep akcesoriami, zarówno ten internetowy, jak i ten zwykły, standardowy, który się znajduje tutaj na miejscu. Są to produkty różnych marek, począwszy od właśnie tak jak już wcześniej wspomniałem, Thetford, Fiamma, Dometic, Truma, wszystko co w zasadzie jest w tej chwili, co znajduje się w ofercie caravaningowej w Europie. W przyszłym roku zaczynamy, czy otworzymy punkt w Warszawie, który będzie naszym własnym punktem. Będziemy w nim mieć zarówno salon pojazdów, jak i serwis pojazdów. Jednocześnie będziemy mieć także również sklep z takimi podstawowymi akcesoriami. Mam nadzieję, że dzięki temu, że ten punkt będzie w centralnej Polsce, będzie łatwiejszy dostęp dla wielu klientów, którzy w tej chwili niestety muszą poświęcić trochę godzin, żeby tutaj do nas, do Krakowa dojechać. Jednocześnie w planie mamy dwa inne punkty w Polsce. W tej chwili prowadzimy rozmowy z różnymi podmiotami. Jak będziemy oczywiście znali już szczegóły, to oczywiście podzielimy się tym wspólnie tutaj z Polskim Caravaningiem tą informacją. Rynek caravaningowy w Polsce dosyć dynamicznie się rozwija. Aktualnie liczby są, jeśli chodzi o sprzedaż nowych pojazdów, oscylują w granicach 600 sztuk rocznie. Tak samo jest, jeśli chodzi o Elcamp. My w tej chwili zatrudniamy blisko 30 osób tutaj w Krakowie. W różnych działach mamy w tej chwili 5 działów i dział główny, najliczniejszy to jest dział serwisowy i dział sprzedaży pojazdów. Szkolimy naszych pracowników za granicą, wśród naszych partnerów, tak jak Adria, Hymer, Westfalia. Zarówno uczestniczymy w szkoleniach serwisowych, jak i w szkoleniach produktowych i marketingowych. Dzięki temu jesteśmy w stanie sprostać wymaganiom klientów, które są coraz wyższe.